Siema, z tej strony ZoQ, to jest kolejny odcinek Slendytubbies trzy, ale to nie będzie żaden multiplayer, który ugrywaliśmy chyba rok temu dokładnie na tym kanale. Slendytubbies trzy multiplayer, ogrywaliśmy sobie wszystkie mapki, uciekaliśmy i darłem mordę. Przykład.
Kurde, jeszcze te dźwięki, wiecie, biegania po tej blasz, blaszy. Bla, blasze? Blaszce? <laughs> Nie wiem w sumie. Nienawidzę takich roz, rozgałęzień, nienawidzę, bo zaraz mi wyskoczy z innej strony, akurat w którą nie pa... A spokojnie. Ja pierdzielę, ty.
No więc tak to mniej więcej wyglądało na tych mapach multiplayer, a dużo z was właśnie pisało mi komentarz, żeby zagrać w kampanię, żeby odpalić historię tych Slendytubbies, bo ja lubiłem na to mówić Slendytubbies, ale to nie jest istotne. Dla O G widzów, którzy oglądali moją serię Slendytubbies Multiplayer trzy Stara Tapeta, dobrze ją powinniście kojarzyć. Godzina oczywiście osiem minut po dwunastej, myślę, że to jest idealny moment na to, żeby zobaczyć, jak te w ogóle Slendytubbies powstały, jak to w ogóle wygląda, co się z nimi stało, czemu one są takie złe i tak dalej, nie? Bo wiecie, spierdalałem po tych wszystkich mapach w multiplayerze, sobie grałem solo, grałem w multiplayera solo. W ogóle ja do dzisiaj nie mam pojęcia, dlaczego te, te odcinki mają tyle wyświetleń. Ja, ja gram sam w trybie multiplayer kooperacji w Slendytubbies trzy, w multiplayer gram sam i spierdalam przed potworami po różnych mapach i nie mam zielonego pojęcia, co się dookoła mnie dzieje, bo nie grałem nigdy w kampanię, też tego nigdy nie oglądałem i nie mam pojęcia, jak te Slendytubbies się em, w ten sposób przemieniły, nie? Więc teraz się wszystkiego dowiemy. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Lecimy do naszej giereczki. No nie powiem, że się nie stęskniłem za tą muzyką, za tym filmem cudownym Slendytubbies trzy Camping. Przyszedł w końcu ten dzień, gdzie będziemy poznawać historię Slendytubbies i co tu się wydarzyło w ogóle na tej całej ich krainie. Zaczynamy nowa gra, zobaczymy. Ja jeszcze tego nie ogrywałem, nigdzie go nie widziałem. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Oh my goodness, ale mamy tekstu do czytania. Chapter zero, it was good. W oddalonej jakiejś tam krainie pod ziemią żyły sobie maszyny tworzone przez nie wiadomo kogo, zdolne do tworzenia żyjących jednostek. Kurde, ciekawie się zaczyna jakiś Skynet czy coś. Ja, nie, ja totalnie nie miałem pojęcia, że taka fabuła w tej grze jest. Te maszyny tworzyły kreatury znane jako Slendytubbies przez setki lat. Pracowały pod ziemią w sekrecie. Jedna z tych kreatur, które zostały stworzone przez te maszyny, nazywała się Slendytubby Guardian, czyli jakiś strażnik Slendytubbies, czy coś takiego, czy po prostu tubiś ochroniarz. <laughs> Może, wiecie, z Night Shifta przyszedł czy coś, albo został stworzony do Night Shifta, który miał białe futro, więc on się wyróżnił tym, że miał białe futro, ten cały Slendytubby Guardian. Został stworzony do tego, żeby monitorować i testować grupę czterech teletubisiów w sekrecie, które były znane jako Tinky Winky, Dipsy, Lala oraz Pooh, więc tą czwóreczkę raczej powinniśmy znać. No, ja się nauczyłem, bo szczerze powiem wam, jak podchodziłem do nagrywania tego Slendytubbies trzy multiplayera, co sobie grałem tam rok temu, to ja nie miałem pojęcia, jak się kto nazywa. W sensie ja wiedziałem tylko tyle, że Tinky Winky jest fioletowy, nie? Jeżeli właśnie o tej grze coś wiecie, bo ja w sumie będę się dowiadywał tutaj w trakcie gry, no ale wiadomo, nie walcie spoilerami, mamy się tu bawić i ma być fajnie, mam, mam się zesrać. Ja, ja w to gram po to, żeby się zesrać i żeby się dowiedzieć Co się odpierdala Teletubisiami, że się stały złe, co nie? E, czwórka Teletubisiów żyła sobie razem w jakimś takim, takiej jakiejś mapie, która była dla nich domem, która się nazywała Mainland. Grupka była zamknięta niczym em, chomiki w klatce, zdając sobie sprawę, że były cały czas monitorowane na jakimś tam obszarze. Tak samo z tą czwórką Teletubisiów, bo to jeszcze nie są Slendytubbies, żyła jakaś maszyna, która się zwała Nunu. Cały ten strażnik Teletubisiów monitorował jakby zachowanie tych wszystkich Teletubisiów, tej czwórki i, te, i tego robota i dokumentował to wszystko kamerą, tak żeby jakby opiekować się nimi i, i zwracać uwagę na ich zdrowie i też obserwował i trzymał pieczę nad nimi tak, żeby one nie uciekły z tej areny do obserwowania. No i to ciekawe jest naprawdę, czyli jest jeden jakby guardian, który obserwował resztę. Ten biały Teletubby, którym my graliśmy, bo to, bo zgaduję, że my graliśmy białym w, w multiplayerze, to jest, to jest ten cały guardian, więc no to już dużo w sumie zmienia, bo w sumie nie miałem pojęcia, kim on jest. I też w sumie raz chyba spierdalałem przed nim na jednej mapie, więc to w ogóle jest dziwne, bo on był już opętany. Nie wiem, dobra, nie mam pojęcia, jak do tego doszło, ale pewnie się dowiemy. Przez wszystkie lata ten strażnik zżywał się z tą całą resztą tej, tej grupki, e, tworząc bardzo mocną więź między nimi, ciesząc się z tego, że mógł ich obserwować. Pomimo tego, że ta grupka tych czterech innych Teletubisiów oraz tej maszyny nawet nie wiedziała o istnieniu, o egzystencji tego całego Guardiana, że wiecie, że one, one nawet nie wiedziały, że są obserwowane, więc nie wiedziały też, że ten biały Teletubiś istnieje. Ale jednego dnia coś poszło, mówię tak, coś się strasznego wydarzyło, więc my się pewnie zaraz dowiemy co, lecimy dalej. Chapter Zero niech się zaczyna. O, jestem ciekawy, co tu się będzie oddupcało, to będzie naprawdę pyszne. Coś mi się wydaje, że to może być naprawdę fajna historia do poznania, bo w sumie nie mam pojęcia, nie? To jest takie głupie, wiecie, Teletubisie to taka głupia creepy bajka, nie? A tu mamy coś takiego innego, takiego, że się z nimi coś pojebanego stało. Um, a to jest piękny dzień. O, mamy tu kwestie dialogowe, zobacz. Jedzie, jedzie! Kurde, pociąg jedzie, ty! Co jest? Czekaj, czekaj, czekaj. E, it's a, a nice and warm. Tak, jest e, fajnie i ciepło. O, dzisiaj jest bardzo fajnie i ciepło, fajny dzień. A, jestem, nie mogę czuć ciepła, bo to jest robot w sumie, no tak. A czemu tutaj jesteś sam, całkowicie sam, pół? Wszyscy cię szukają. Okej. A, mamy, mamy tu kwestię do wyboru. Ej, dobra, co to jest? Kurde, gramy w The Walking Dead, ale ten? Slendytubbies Edition? Czy co, o co tu chodzi? <laughs> Ale nie, dobra, podoba mi się to, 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 to może być naprawdę fajne doznanie. Dobra, mamy tutaj trzy e, kwestie. I'm having fun, I'm just enjoying the view, no, none of your concern. Czyli jakby nie, nie twoja sprawa, po prostu cieszę się widokiem i nie wiem, no pospędzam dobrze czas, czy coś takiego, nie wiem. Powiedzmy, że ładny view, bo w sumie bardzo ładnie to wygląda. No, ten widok tego jakby jeziorka jest piękny. Cieszę się nim. To, co ja widzę, jest niebezpieczne. Jestem, nie jestem wodoodporny. <laughs> To that sucks, czyli no, to, to, to do dupy, tak typowa odpowiedź, ale my powiemy, że powinniśmy ci załatwić taką kapotkę przeciwko deszczu. O.
We should get you a raincoat. No właśnie, powinniśmy ci załatwić jakiś taki cosiek na deszcz. To by było pomocne. Okej, e, powinieneś wrócić do domu, jeszcze dzisiaj nic nie jadłeś. Nie, nie jadłaś w sumie, bo to wspólnie. A tak, e, ja już to w sumie wszystko skończyłam, mogę już iść. Ja jeszcze sobie chwilę tutaj zostanę. Okej, więc e, nasz Nunu odkurzacz zostaje, a my idziemy. Alright, see you later, Nunu. Idziemy do reszty ekipy. Papapu, będę niedługo w domu. Okej, ty jesteś podejrzany, Nunu, nie? On jest podejrzany, wam powiem. Dobra, zaczyna się, chyba się zaczyna to wszystko. Jakoś tak mnie... E, nie wiem czemu, ale podejrzewam odkurzacza, że on coś odpierdoli w tej grze, nie? Bo ja jakby nie, ma, nie znam tej... O, jest Dipsy. Ja nie znam tej całej fabuły, w ogóle uwielbiam Dipsy'ego bez zielony, wiadomo, nie? Typowo, typowo. E, ja, ja jakby... O, patrzcie, on tam jest sam, został tam i patrzy tam, gdzie patrzyła przed chwilą Pół, nie? Nie wiem, on jest podejrzany, wiecie, że on tutaj jest w napisach początkowych, tutaj coś tego, nie widać jego twarzy tak zbyt dużo, jest taki tajemniczy, od razu się coś tutaj narzuca, że coś tu może być nie tak. O, i to jest ten cały Guardian, ten, to jestem chyba ja. Bo ja nim uciekałem w Slendytubbies trzy multiplayer, nie? Dobra, więc ono jakby cały czas monitoruje tak samo jak było w opisie fabuły. To, co się dzieje tutaj na tej całej wyspie ich, tej klatce na chomiki. Dobra, zaczynamy, zaczynamy, coś się tu dzieje. Nie ma to jak w domu, Pół powiedziała. Okej, mamy e, chodzenie w sadzie, bieganie na shifcie i interakcja na lewym klawiszu myszy. Dobra, idziemy do przodu, zatem zobaczmy, mamy tu resztę ziomeczków. O, powróciła! Tinky Winky nas przywitał, fajnie. E, cześć, Tinky Winky, co tam u ciebie? Cześć, Pół, robię się głodny. Okej. O, chyba przewinąłem jakiś e, dialog. Ja też, chodźmy do domu i po prostu zjedzmy trochę naszego tubisiowego kremu. Okej, ale powinieneś najpierw pogadać do, z Lalą, bo ona jakaś taka jest cały dzień zdenerwowana. Okej. Więc to, tu mamy Lalę, tu mamy Tinkiego. Mogę z tobą jeszcze pogadać? Jest my best friend. Okej. Więc skoro on jest moim najlepszym przyjacielem, to co z resztą? Co to jest? Lala's ball. Okej, to jest piłka Lali. Dobra, co jest grane, Lala? Powiedz mi, powiedz mi, co się tutaj dzieje. O, cześć, Pół. Okej, uh, are you okay? Wszystko w porządku? Nie, miałam bardzo straszny sen ostatniej nocy i on był o nas i o rzeczach, o złych rzeczach, które się wydarzyły, ale nie mogę sobie przypomnieć, co się wydarzyło. Znaczy, jakby tego snu sobie nie muszę przypomnieć, co nie? Brzmi strasznie, ale to był tylko sen. Spróbuj o tym zapomnieć. Okej, to chcesz się pobawić może? Nie, nie czuję się, że chcę się bawić. Okej. Nie chce mi się bawić, no to co, no to goodbye, no jakby nie możemy nic zrobić więcej z Lalą on na ten moment. Może możemy teraz zagadać do Tinkiego, żeby może mu powiedzieć, o co tu chodzi? Nie. Dalej jest tylko kwestia, że w myślach jakby, że on jest naszym najlepszym przyjacielem. Ale co, co z tą piłką? Może ja tą piłkę muszę jej przynieść, żeby ona jakby się uśmiechnęła czy coś? Interakcja z piłką? Co się wydarzy?
O, ty, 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 co ty zajebałeś kopa? Co ty robisz? Czemu to zrobiłeś? To jest okej. I tak się nie chciałem bawić z tym, ale... Ale wciąż. Przecież ta piłka wyjebała gdzieś tam za, za te, za góry. <laughs> E, nie wiem, może przeprosimy ją, czy coś? Ja się nie spodziewałem, że to pół wy, wydupcę takiego kopa, nie? <laughs> No dobra, niech będzie. No, haj pół. A, czyli nic się nie zmienia. Dobra. To idziemy żreć chyba nasz tubisiowy krem. Zobaczymy, coś tu wydarzy dalej. No niestety, niestety, piłki już nie ma. <laughs> Piłka jest gone. Ja nie chciałem, ja przysięgam. <laughs> To nie było w moim zamiarze. Chciałem ci tę piłkę przynieść, a to, że pół wyjebała kopa w tą piłkę ta na tysiąc kilometrów, to już inna sprawa. Dobra, chodzimy do domu. No i mi się wydaje, że Lala chyba się zemści za tą piłkę, nie? Tu się, tu się oddupcą jakieś jaja. Mogę włączyć power, e, custard machine, czyli ta cała chyba maszyna do robienia tych ciastek. Ale chodźmy pogadać do Dipsiego, mojego ulubieńca, bo jest zielony, jest cudowny. Co tam u ciebie, przyjacielu? Czyli my gramy jako Pół, my gramy jako ta kobietka. E, cześć, Pół. E, czy znalazłeś swoją czapkę już? Jaką czapkę? On miał jakąś czapkę? Okej. Czy wiesz, jak włączyć maszynę do naszych e, kiślów slendytubisowych? <laughs> Nie wiem, no zapytajmy go o tą czapkę. Nie, no nie, już od bardzo dawna nie mogę tego znaleźć. Ostatecznie to i tak znajdziesz, mam, jestem pewny, jestem pewna w sumie. Głupio mi się mówi jako kobieta, <laughs> szczerze mówiąc. Wiesz, jak włączyć maszynę do naszych kiślów? Pewnie, musisz wcisnąć po prostu ten guzik na ścianie, okej? No teraz sobie przypomniałem, przypomniałem, dziękuję, dobra, świetnie, zajebiście, dziękuję za informację. E, czy możemy... O! Znaczy, że jeżeli robisz jakieś kiśle, dla, dla mnie też, bo jestem głodny pewnie, no Dipsy też pewnie jest głodny, a co robię, co Tinky powie? Jest my best friend, okej, no to to już my wiemy. Dobra, to może włączmy najpierw ten guzik od prądu. Pyk. O, mamy teraz prąd. Możemy teraz stworzyć trochę kiśli dla teletubisiów. Dobra, to chodźmy. Robimy misję gotowanie dla slendytubbies, czy teletubisiów jeszcze w sumie, nie? Bo jeszcze są... O no, co się oddupcyło? O nie, maszyna się zepsuła, muszę ją naprawić. Oj, Tinky się odzywa. Proszę, pośpiesz się, jestem głodny. Idź do jakby, idź pod narzędzia. Gdzie są narzędzia? Czekaj, to są, to są łóżka, nie? To są łóżka z te, teletubisiów, to chyba nie w tę stronę. Musimy znaleźć e, toolboxa, że tak powiem. O, coś tu leży? Nie, nie możemy tu... A nie, jest tutaj coś. Builder's Torch, to jest e, ta... Wciąż działa, ale tego nie potrzebuję na, na teraz. To jest e, latarka taka, wiecie, robocza, taka bardzo mocna, nie? Taki halogen, może można nawet powiedzieć. Dobra, ale to nic nie ma. Mogę coś podnieść stąd? Może, może, może jednak... O, tu jest toolbox. Dobra, dawaj to. Okej, alright. Now time to fix the custard machine. Dobra, idziemy naprawić, ale jaki inwentor? Aha, ja tu mam inwentory na górze, się w sumie dziwię, co to jest za pasek tutaj na górze. Dobra, zajebiście, idziemy naprawiać teraz naszą maszynę i będziemy wpierdalać tubisiowy krem i staniemy się pojebani i będziemy zabijać, więc e, tak to wszystko będzie działać. O, muszę przeciągnąć chyba na to. Dobra, naprawiaj, pół, naprawiaj. A Tinky Winky się będzie opierdalał jako facet, to bardzo niedobrze. O, no to powinno pomóc. O, zrobiłeś to! Mamy kremik.
A, mógłbyś teraz zrobić dla nas jakiś krem? Jesteśmy głodni. Tak, pewnie. Myślę, że zrobię, zrobię dla siebie i zrobię też dla was po prostu, no. Dobra, to możemy wcisnąć teraz? Okej, robi się krem. Więc tak powstaje teletubbisiowy krem. Nie, jest gotowy. Trzeba rozdać to teraz przyjaciołom, okej. Mam to w ekwipunku? Mam, mam w ekwipunku custard, okej. To jest to, to gówno, przez które ja umierałem i spierdalałem przed potworami, nie? <laughs> A teraz to rozdaję dla ziomeczków. Masz, Tinky Winky, żryj. No, proszę bardzo, Tinky Winky. Thank you, Pooh. Nie mogłem, nie mogłem się doczekać, nie mogłem bez tego żyć. Kurde, oni się już uzależnili od tego. Ej, czekaj, to muszę robić pojedynczo za każdym razem? Ale jaja, dobra. Mogłeś zrobić już cztery naraz, znaczy mogłaś w sumie. Te dźwięki są e, nadzwyczaj dziwne. Okej. Mamy kolejnego. Idziemy dać dla Lali. Może się w sumie odbrazi. Trzymaj. O, again, Pooh. <laughs> Możemy ją pocieszyć albo jej dokopać. Nie no, pocieszmy ją, nie? Zobaczymy, co się wydarzy. No, nie martw się, Lala. Masz, zrobiłem dla ciebie trochę kiślu. Poczujesz się lepiej. Sniff. Thank you, Pooh. You are a true friend. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Znaczy przyjaciółką w sumie. A Lala czuje się trochę lepiej. Ej, super. Kurde, rozwijamy emocje Teletubisi, ale jaja. <laughs> Nie sądziłem, że będę takie rzeczy robił, nie? No ale dobra, dobra, niech się fabuła rozwija, niech się toczy, zobaczymy. Coś tu się w końcu musi odpierdolić, że się wszyscy staną potworami, będziemy uciekać pewnie, jak to było w multiplayerze. Mam nadzieję przynajmniej, ale dobra, na, na ten moment róbmy to, co nam gra każe. Dobra, Dipsy, siema, trzymaj swoją porcję kiślu. Pysznego kisielu. Here, here we go. Here you go. Thank you, Pooh. Don't forget about yourself. You must be hungry. Nie zapomnij też o sobie, żebyś też zjadła, Pooh. Dipsy się jedynie o, na, o nas martwi. Dobra, to jest w sumie fajne. Dobra, i co teraz? A, ja jeszcze dla siebie muszę zrobić tak teraz. Dobra, to robimy. Robimy ostatnią porcję kiślu e, teletubisiowego. No i kurde, dobra. No i teraz robię dla siebie. I co się teraz wydarzy? dziesięć godzin później. O god, zaczyna się. Zaczyna się, zacierajmy rączki. Będzie zajebiście. Dlaczego macie oderwane głowy? Wy Power Rangersy. Pojebane, co się tu dzieje? Nie mogę spać. Okej, więc nasza postać nie może zasnąć. Pół, którą my gramy akurat. O, o. Coś się dzieje. Ktoś otworzył drzwi. Tinky Winky wstał, ty, co jest grane? Patrz, patrz, patrz. Dałem mu jedno i się nie, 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 nie najadł się, patrzcie. O kurwa, ty! Świnio je... Co się tu odjebało, ty? Żeby jumpscare'a mi dać od razu, naprawdę?
Dobra, ja mogę wstać, czy coś? Tinky Winky, mogę kursorem sobie machać. Ja mogę do niego pogadać. O, bo on rozjebał tą maszynę chyba. Co ty robisz? Tinky Winky, co ty robisz? On zajebał kopa w tą maszynę chyba. Pół. Czekaj, gdzie ty idziesz? A on jest normalny. Może on, wiecie, ma sleepwalking, czy coś takiego, że, e, jak to się mówi, lunatykuje, nie? E, follow Tinky Winky alone, wake the others. E, nie no, idziemy, idziemy, idziemy za nim solo. Nie ma czasu, żeby budzić resztę. Muszę za nim podążać i to szybko, zanim odejdzie zbyt daleko. Dobra, to lecimy. Lepiej wezmę sobie latarkę ze sobą, dobra. To idziemy po tą właśnie latarkę, którą wcześniej widzieliśmy, to gdzieś była na stole. Dawaj to. Weź to, weź to, szybko, szybko, nie ma czasu, pół, rusz dupę. Dobra, mamy to. Okej, czas, żeby znaleźć Tinkiego Winkiego. Ale to głupio, głupio się mówi po polsku. <laughs> Wiecie, odmiany. No ale dobra, mamy latarkę, idziemy szukać Tinkiego, zobaczymy, co będzie robił. Nie będziemy budzić reszty, niech sobie śpią. My idziemy na samobójczą misję. Ej, jest tam! Tinky Winky, gdzie idziesz? Co ty robisz? Wracaj! Ej, kumplu złoty! No nie ukrywam, że jest to trochę podejrzane. Jakby tam się coś świeci w tle. Jakby ja nie wiem, kto tu jest głównym złym, czy to Pół jest głównym złym, czy, czy złą, czy to Tinky jest główną złym. Z tego co ja wiem, to chyba Tinky jest jakby szefem reszty, ale nie jestem pewny. Tinky Winky, gdzie idziesz? E, zniknął nam w od, od, od odmętach ciemności, już go nie widać, ale tam się coś świeci w tle, nie podoba mi się to ani trochę. Którędy powinienem, powinnam pójść? E, chodźmy w lewo. Chyba tędy poszedł, tak mi się wydaje przynajmniej. Chyba że on zdążył pójść w ten mrok i nie zobaczyliśmy go. Nie wiem, pójdziemy w lewo, zobaczymy, co się wydarzy. Tinky Winky, jesteś tu gdzieś? Halo? Dobra, dzieje się, dzieje się, fabula. Zaraz się coś odpierdoli na tej, na tym mainlandzie tak zwanym. Oj, jestem ciekawy, co się tu wydarzy. E, powinna, powinnam się tu rozejrzeć. Jest tutaj teletubisiowy krem. Ej, to, to jest dobra poszlaka, on tu gdzieś powinien być, co nie? Nie wiem, weźmy to może. Mogę to wziąć? O, kisiel. Jak się tutaj dostałeś? <laughs> O, nie wygląda na to, żeby Tinky Winky gdzieś tutaj był. Muszę się rozejrzeć przy, przy tej jakby rzece. Przy stawiku. To się tak chyba mówi. Tam gdzie my staliśmy na początku gry w sumie. Dobra, więc idzie pół. Szukać dalej. Przy jeziorku. Oho. Co to jest? Lake. Dobra, to idziemy w tamtą stronę. Mogę biegać, dobra. Oddalimy sobie kamerkę. O, elegancko i teraz lecimy szukać dalej. Gdzie jesteś, Tinky Winky? Co ty robisz od tej kurde porze w nocy? I czemu Guardian nie chce nam pomóc? W sumie nie może chyba nam pomóc. Jest tam... To jest duch? Czy co to kurwa jest? Chyba Guardian nie ma wpływu na to, co my tu robimy, nie? No bo jakby było w fabule napisane też, że on nie, nie, nie robi z nami żadnej interakcji. My nie mamy pojęcia, że on istnieje nawet, nie? Więc raczej nam tu nie pomoże, więc jesteśmy zdani na siebie. Jest Tinky Winky, dobra. Zobaczmy, co się wydarzy.
Are you okay, Tinky Winky? Wszystko w porządku z tobą? O, kurwa, jak to się... Już? Jak to się stało? Przecież on... Czekaj, czekaj, czekaj. On mnie goni, muszę uciekać do domu i to szybko. Dobra, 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 ale w którą stronę? Tam? Nie tam, tam? Czekaj. Co to jest? Teletubby House, dobra, zadupcam. O kurwa, on tu jest! Czemu on mnie ten... Czemu on tam był? Przecież miał go tam nie być. Dobra, nie wiem, biegniemy może po drodze. Biegniemy po drodze. Jakby co się tu wydarzyło? Dlaczego Tinky Winky, e, wiecie, zmienił się w to gówno? Bo to jest, wiecie, to, to jest takie typowe. Każdy raczej zna tą twarz. Czemu on się zmienił? W sensie to nie może być wina chyba kremu, nie? No bo jakby to była wina kremu, no to każdy z nas by się teraz zmienił, nie? A tylko on jest jakiś zepsuty. Dobra, nieważne, biegniemy, biegniemy po drodze. Nie będę jakby schodził z drogi, bo nie wiem, bo nie, wolę sobie pobiec po prostu po drodze. Myślę, że i tak dojdziemy do tego domu, i tak dojdziemy. Czy on mnie goni? Nie mam pojęcia. Nie chcę się odwracać, nie chcę się odwracać. Czy ja chcę zboczyć jednak z tej drogi? Nie mam pojęcia. Nie wiem, biegniemy po tej drodze. Czy on mnie goni, czy mnie dogoni? Nie mam pojęcia. Czy jest, czy jest tu droga? Jest tu droga, dobra, dobra, dobra. Skręcamy i biegniemy szybciutko do domu. E, a co jeżeli reszta naszej załogi już też się zmieniła i wpierdolą mnie w tym domku i będzie game over i w sumie tak, ta cała taka kampania będzie wyglądała w ten sposób? A, nie mam pojęcia, ale dobra, biegniemy. Flowers, ej, mogę sobie powąchać. O, ale są piękne, zajebiście, że są piękne, spierdalaj, bo umrzemy. Gdzie jesteś? Czemu on mówi do niego kwestię, którą mówił wcześniej? Znaczy ona w sumie. Dobra, wchodzimy do domu. Co jest? Dipsy ma łeb oderwany! Halo! Ono! Jak to się wydarzyło? Guardian, pomóż, chamie! Coś musiało, coś musi być nie tak z tym całym kiślem pojebanym, pojebanym. O, o, co jest? Ja już nie, się nie ruszam. O nie, nie biegnij do niego, co ty robisz? Pół, pojebało cię, wracaj do domu, zamykaj drzwi na piętnaście kłódek, co? Przytrzymaj w prawo, dobra, trzymam. Mamy quick time event, ale jaja, dobra, nie spodziewałem się czegoś takiego, dobra, coraz do góry, guziczek. Lecimy, lecimy, spieprzamy dalej przed nim. Jakby Dipsy ma oderwaną głowę. Kto to zrobił? Czekaj, czy Kisiel, czy, czy Kisiel urywa głowy? Nie, nie mam pojęcia, dobra, przy, przytrzymaj znowu. O, co ja tak wyjebałem do góry? Halo! Co to? <laughs> Co to był za skok? Panie. Dobra. O! To jest, to jest, to jest. E, góra. O nie, złapał mnie! Jak pół died? Co? Czekaj, czy ja przegrałem w tak łatwą gierkę? Nie, nieważne, dobra, jeszcze raz to robimy. Dobra, to już znamy. Przewijaj, przewijaj. Przegrałem w tak łatwym quick time evencie. Pół mnie, Tinky Winky mnie dopadł, niestety. Dobra, teraz się trzeba skupić, trzeba się skupić. Dobra, lecimy, lecimy jeszcze raz. Ale tutaj pół jak świetnie, tak jak podskoczyła do góry na, nie wiem, jakieś cztery metry w górę. Nie wiem, czy to było zaplanowane, zaraz się dowiemy, czy zrobi tak jeszcze raz, ale jeżeli nie, no to śmieszny bóg się trafił. Dobra, biegniemy, biegniemy. <laughs> Jestem tak ciekawy, jak się skończy ten etap, nie? Tak jestem ciekawy. Nie, to jednak jest z, z góry zaplanowane, z tego co widzę. Dobra, mamy rolka tutaj od niego i co się teraz wydarzy? Okej, pyk, pyk. Jest za nami, cały czas za nami, śledzi nas. Gdzie my biegniemy?
Z tego co pamiętam, jak grałem w multiplayera, to właśnie tylko była rzeka, był chyba, była jakaś jaskinia, był ten domek właśnie na środku, na tym całym mainlandzie. Co jest? Co to było? Co to było? Okej, jest przed nami, jest przed nami! Drzewo się wali! O Jesus, o Jesus, dobra. Biegnij. Zobaczymy dalej. Póki co nam dobrze idzie, to nas jeszcze nie było, to nas jeszcze nie widzieli. A to jest, a właśnie było jeszcze takie drzewo właśnie, jak, jak e, chyba, no proszę! Okej, powinienem, o, ju, powinienem pozbierać i poszukać reszty tych całych kiśli. I zobaczyć, co się z nimi stało złego. Okej. A new day. To się zaczęło. Tinky Winky zabił Pół. I zabił całą resztę przyjaciół. Ty sądzisz, że, że, to jest kwe-, że to jest wina tych całych kiśli, że to one są za to odpowiedzialne, za jego atak. Użyj swojego komputera, żeby skontaktować się z innymi teletubisiami w satelicie, w stacji satelitarnej, ale bez skutku, bez żadnego e, przedłużenia dalszego. Przygotowałeś plan, postanowiłeś poszukać wszystkich tych całych kiśli zainfekowanych, zanim e, odejdziesz na, na stację satelitarną, żeby wezwać pomoc. To wszystko zależy od ciebie, żeby odnaleźć prawdę. Okej. Chapter pierwszy, A New Day. No contact, no signal. Cholera. Z jakiegoś powodu nie mogę się skontaktować z satelitą, żeby wezwać pomoc. Wygl- wygląda na to, że jestem skazany tylko na siebie. Jest ciemno, potrzebuję e, mojej kamery z magazynu, zanim wyjdę na, na zewnątrz. The storage room is locked, jest zamknięty. Mogę go otworzyć z pane, panelu, z, kont- z, z roomu kontroli. Kiedy, kiedy dostanę te wszystkie kiśle, powinienem pójść na tą satelitę. Wszystkie inne tubisie tam powinny być. Muszę się pospieszyć. Podsumujmy sobie wydarzenia z pierwszego filmu. Stworzyliśmy my jako Pół, czyli jako kobietka, stworzyliśmy kiśle dla całej reszty naszych przyjaciół, ale coś się z tymi kiślami ewidentnie odpierdoliło, przez co Tinky Winky dostał szajby, zajebał Dipsiego, urwał mu głowę, zabił nas pod koniec gonitwy, ale co się stało z Lalą w takim razie, nie? Lala się uchowała, czy o co chodzi? Nie mam pojęcia, pewnie się dowiemy niedługo. Na ten moment jesteśmy Guardianem. Musimy pozbierać wszystkie inne kiśle i wezwać pomoc ze stacji satelitarnej, bo tam stacjonuje reszta Teletubisiów, więc zobaczymy później, co się będzie działo. W każdym razie mam nadzieję, że wam się miło oglądało. See ya! See ya! See ya.